Witajcie, nazywam się Sergiusz Osmański, jestem dyrektorem artystycznym sieci perfumerii Sephora. Gorące trendy sezonu, innowacyjne rozwiązania w kosmetyce, nowe, modne zapachy, premiery kolekcji makijażowych. W Sephora trzymamy rękę na pulsie świata piękna. Z niezwykle szerokiego wachlarza nowości wybraliśmy cztery, które wzbudziły ostatnio nasz największy zachwyt. Zapraszam na przegląd najgorętszych nowości Sephora Hot Now. Za co kochamy sztuczne rzęsy Make Up Forever? Za to, że można z nimi wszystko. Dodanie ekstremalnej objętości? Proszę bardzo. Ekscentryczny, modny detal? Oczywiście. Możliwości są niezliczone. Sztuczne rzęsy są prawdziwą gwiazdą wśród produktów Make Up Forever. Niemalże jeden gest wystarczy, by przeobrazić się w prawdziwe bóstwo. Aplikacja jest banalna, efekt wprost niesamowity. Zauroczeni jesteśmy najnowszym zapachem Marca Jacobsa Dot. Powstał z miłości projektanta do kropek, dlatego projekt butelki przypomina biedronkę, a zapach? No jaki może być zapach o tak zawadiackiej nazwie Dot, czyli kropka? Oczywiście zalotny, radosny, świeży i bardzo kobiecy. Dzięki nutom czerwonych jagód, wiciokrzewu i kwiatu pomarańczy tryska wprost urokiem. Uwaga, uwaga, marka Nails Incorporated znów zaskakuje. Tym razem prawdziwie biżuteryjnym pomysłem na manicure. Dzięki innowacyjnej formule lakierów z linii Nails Incorporated Jewelry paznokcie lśnią jak prawdziwe diamenty. Będą niezwykłą ozdobą każdej kreacji. Będziesz piękna w każdym, nawet najmniejszym detalu. Zaczynamy nowy sezon na podarunki, oczywiście w nowym, oryginalnym stylu. Sephora Surprise Beauty Crackers to uroczo zapakowana niespodzianka, kryjąca w swym wnętrzu kilka bardzo uprzyjemniających życie produktów Sephora. Wystarczy pociągnąć za końce opakowania i odkryć zawartość. Pełną aromatu kapsułkę do kąpieli, mały cień do powiek. Nie, nie wymienimy wszystkich produktów, żeby nie zepsuć niespodzianki. Przyjdź, odkryj, przetestuj najgorętsze nowości sezonu. Zapraszamy do perfumerii Sephora.